Witajcie Państwo w Gwiazdach na wyciągnięcie ręki. Znajdujemy się w piwnicach pod Toruniem, w Katedrze Radioastronomii. Otaczają nas piękne okoliczności przyrody, a oprócz Państwa jest z nami, no właśnie, dużo przedstawicieli tej przyrody. Co słychać? To nie są kosmiczne dźwięki, to są żaby tutaj w stawie astronomicznym. Takie zielone, więc kto wie, <laughs> może z kosmosu. Proszę Państwa, chciałbym opowiedzieć o projekcie ALPS. Jest to taki program badania ciemnego nieba, badania właściwie jakości ciemnego nieba, bo to, co dzieje się we współczesnych czasach, to jest po prostu zanieczyszczenie nieba światłem. Astronomowie, szczególnie optyczni, bardzo cierpią z tego powodu i w wielu miejscach na świecie obserwacje stają się po prostu niemożliwe. Astronomowie z Wrocławia wpadli na pomysł, aby w całej Polsce stworzyć sieć takich kamer, które podglądają całe niebo. Dodatkowo oprócz kamer są fotometry, które mierzą też, ile światła takie niebo emituje. No właśnie, bo okazuje się, że latarnie uliczne najczęściej nie świecą w dół tam, gdzie powinny, a świecą również w niebo, gdzie nie powinny świecić. Są specjalne w tej chwili już fundacje i na świecie, i w Europie, i w Polsce, które zajmują się ochroną ciemnego nieba. Na początku 2000 lat udało się w Górach Izerskich stworzyć Izerski Park Ciemnego Nieba. To jest jedno z najciemniejszych miejsc w Europie, na pewno w Polsce. I proszę Państwa, Izerski Park Ciemnego Nieba to jest tak naprawdę południowo-wschodni kraniec Polski, blisko granicy z Ukrainą i ze Słowacją i tak naprawdę również w części ukraińskiej i słowackiej, aż po Rumunię, znajduje się taki pas związany z górami i tam właśnie faktycznie to niebo w Europie jest najciemniejsze. Ale jeżeli nie będziemy chronili tego nieba, no to niestety nie uda nam się w pewnym momencie już prowadzić obserwacji optycznych. Stąd ochrona. To jest, proszę Państwa, ochrona czynna. Astronomowie wrocławscy założyli projekt ALPS, umieszczając kamery w różnych miejscach w Polsce, w tym właśnie tutaj na dachu sterowni radioteleskopów toruńskich. Dzięki temu porównujemy jakość nieba, stopień zaświecenia światłem sztucznym do do takich miejsc, w których to niebo jest ciemne i po prostu wiemy, no, co tracimy. Zachęcam Państwa do tego, żeby wejść na stronę programu, projektu ALPS, alpsastrouniwroc.pl. Tam macie Państwo dostęp do kamerek na żywo wszystkich 6 działających stacji w różnych częściach Polski i możecie porównać na przykład, jak jasne jest niebo w piwnicach pod Toruniem. Możecie też przenieść się szybko do obserwatorium w Ostrowiku pod Warszawą, porównać niebo podwarszawskie i jest również stacja blisko Uniwersytetu Wrocławskiego w Obserwatorium Astronomicznym i przede wszystkim jest kamera w Sopotni Wielkiej, właśnie w miejscu, gdzie niebo jest chronione pod kątem zanieczyszczeń światłem sztucznym. Warto zaznaczyć, że w Górach Izerskich, w Parku Ciemnego Nieba, tam jest strefa ochronna i tam wymienione zostały wszystkie oprawy lamp, tak aby świeciły w dół. Poza tym między godziną mniej więcej północą a czwartą rano te wszystkie światła są wyłączane. Lokalne społeczności są zadowolone, oszczędzają energię elektryczną, a astronomowie po prostu mogą patrzeć w niebo. Nie tylko zawodowi astronomowie, również miłośnicy astronomii. Pamiętajmy, że bez patrzenia w niebo nie będziemy poznawali wszechświata i też nie patrząc w niebo trudno jest chronić Ziemię na przykład przed uderzeniami asteroid. Takie systematyczne obserwacje dają nam możliwość wykrycia obiektu, który zbliża się do naszej planety i szybkiego zareagowania. Także, proszę Państwa, patrzcie w niebo, ale chrońcie to niebo, aby móc w nie patrzeć. Dzięki temu po prostu możemy dalej funkcjonować nie tylko jako istoty ziemskie, ziemniaki, tylko możemy po prostu sięgać gwiazd. Dziękuję w takim razie i zachęcam do tego, żeby podglądać projekt ALPS na żywo. Do zobaczenia.